Dwudziestego siódmego maja w mieście Zhaomi w prowincji Shandong we wschodnich Chinach doszło do potężnej eksplozji w zakładzie chemicznym należącym do firmy Shandong Yandao Chemical. Wybuch miał miejsce już przed południem czasu lokalnego i spowodował pojawienie się gęstych kłębów pomarańczowego i czarnego dymu widocznych z odległości kilku kilometrów. Siła eksplozji była na tyle duża, że w pobliskich budynkach wybite zostały okna, a mieszkańcy odczuli wstrząsy w promieniu kilku kilometrów. Na miejsce zdarzenia skierowano ponad dwieście trzydzieści strażników i ratowników, którzy natychmiast rozpoczęli akcję ratunkową. Zakład Shandong Yandao Chemical, założony w dwa tysiące dziewiętnastym roku i należącym do grupy Chemile, specjalizujący się w produkcji pestycydów oraz komponentów farmaceutycznych. Obecnie przyczyny wybuchu nie są jeszcze znane. Trwa dochodzenie w tej sprawie. Lokalne władze zalecili mieszkańcom noszenia masek ochronnych, jak to zawsze u nich w Chinach, i unikanie przebywania na otwartym powietrzu. Nagrania zdarzenia okazujące ogromne kłęby dymu i zniszczenia szybko rozpowszechniły się w chińskich mediach społecznościowych. Aby śledzić informacje, zapraszam do subskrypcji mego kanału, będę tutaj informował.